Cześć, witajcie, z tej strony Paweł Ładniak, Paweł Fishmaniak. Witam Was w kolejnym odcinku z marką Caperlan. Dzisiaj chcę Wam przedstawić kilka dość istotnych i ważnych takich tipów na wiosenne karpiowanie. Zaczniemy od doboru łowiska. Pokażę Wam podstawowy sprzęt wędkarski, jaki nam będzie potrzebny do rozpoczęcia karpiowania. Teraz mamy porę marcową. Jeszcze noce są dość chłodne, czasami są przymrozki, więc dość często się może zdarzyć, że woda może być rano przymarznięta. Dlatego ja na przykład wybieram zawsze na wiosnę małe zbiorniki, małe łowiska o niedużej głębokości do 1,5 metra, bo w takich łowiskach dużo szybciej mamy możliwość, że ta woda jest cieplejsza w granicach 5-6 stopni. Dużo większe prawdopodobieństwo jest takie, że ryba, czyli w tym wypadku karp, będzie starał się poszukiwać pokarmu, czyli starał się żerować. Przede wszystkim daje to nam dużo większą szansę przechytrzenia wiosennej ryby. Kolejną bardzo ważną rzeczą do rozpoczęcia naszego wędkowania jest oczywiście sprzęt wędkarski. W tym wypadku potrzebujemy oczywiście wędki karpiowej. Ja używam wędki 12-funtowej o krzywej ugięcia 3,25 lb, bo uważam, że ta wędka według mnie jest najlepsza, najlepsze oddaje hole, najlepiej możemy czuć holowaną rybę. Dodatkowo, wiadomo, kołowrotek karpiowy, taki z większą szpulą, który nam pomieści więcej żyłki. W tym wypadku na tym kołowrotku mieści się około 400 metrów żyłki. Wiem, że może nie być tego widać w obiektywie, ale to jest żyłka o grubości 0,35, dlatego że też dbam o bezpieczeństwo naszej ryby i im grubsza żyłka, tym większa szansa, że po prostu nam karp duży tego nie zerwie i nie będzie pływał w wodzie z naszym przyponem, co by było dla niego niezbyt bezpieczne. Oczywiście zestaw końcowy z haczykiem, zestaw z klipsem bezpiecznym do ciężarka. Oczywiście to tak samo jak żyłka, tutaj bezpieczny klips ma za zadanie, że w razie zerwania odczepi nam się ciężarek i ta ryba będzie w stanie z czasem uwolnić się z haczyka i przeżyje. I jeszcze jedna ważna rzecz, warto zawsze przed zakupem wędki mieć okazję wziąć ją do ręki, żeby sprawdzić, czy ona nam pasuje. Kolejną bardzo istotną rzeczą w naszym wyposażeniu jest rodpod, stojak tak zwany na wędki, po to, żeby nasze wędziska i kołowrotki nie leżały na ziemi, nie miały styczności z ziemią, ponieważ to wpływa szkodliwie na dalszą pracę na przykład naszych kołowrotków. Kolejną bardzo istotną rzeczą są sygnalizatory brań, dzięki którym o wiele łatwiej nam będzie wiedzieć, czy mamy branie ryby.
W tym wypadku jeszcze do sygnalizatorów są potrzebne nam, tak jak tutaj mamy zamontowany swinger, dzięki któremu będziemy wiedzieli, czy branie jest do brzegu, czy branie jest od brzegu. Jeżeli nie macie rodpoda, możecie używać takich podpóreczek z drzewa, ale tak poważnie odkładam je tutaj, gdzie były, ale to też jest zawsze jakiś patent. No i przechodzimy do kolejnego etapu, podbierak. Bardzo istotna i ważna rzecz, dzięki której bezpiecznie możemy wyholować rybę. Bardzo istotną i ważną rzeczą jest, żeby ten podbierak był naprawdę duży, żeby czasza była spora. Tak jak widzicie, tutaj jest naprawdę duży, to jest 90, czyli bezpiecznie możemy podebrać rybę. Dodatkowo ten podbierak jest wyposażony w takie pływaki z jednej i z drugiej strony, dzięki czemu, jeżeli położymy podbierak na wodzie, on nam nie zatonie, a nam ułatwi tylko podebranie ryby. Warto wyposażyć się w pokrowiec. Taki pokrowiec, który zabezpieczy przede wszystkim w czasie transportu, jak i na łowisku nasze wędziska i kołowrotki. W tym wypadku jest to pokrowiec trzykomorowy, przedzielony podgrudkami, bardzo miękki, co zapewne będzie wpływało na bezpieczeństwo naszych wędzisk. Oczywiście posiada również tylnią kieszeń na podbierak, czyli dwa w jednym. Warto naprawdę dbać o swój sprzęt. I w końcu nadeszła wiosna. Dlatego kocham to, bo mogę w końcu wyjść z domu, siąść sobie wygodnie w fotelu, spojrzeć na moje wędki i w ciszy i spokoju słuchać, jak ptaki śpiewają. Pozdrawiam.